Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a to będzie taka mała, nowa seria na moim kanale, oczywiście z Genshin Impact, w której będę po prostu pokazywał walki z poszczególnymi bossami. Także pojawią się na pewno wszystkie bossy, jeżeli chodzi o elementy. Na pewno pojawi się Wilk, na pewno Storm Terror, no i wszystkie bossy, które występują w grze i które w grze się w przyszłości pojawią. Także zaczniemy sobie od Electro Hypostasis Alepha, czyli tego pana tutaj, tak jak widać, który dostarcza nam niezbędnych przedmiotów, żeby wbijać gwiazdki na postaciach takich jak na przykład Fischl czy Lisa, czyli elektryczność. Także mógłbym wam tutaj paplać oczywiście o teorii, jednak myślę, że podejście praktyczne jest najlepiej, najlepsze. Mm, polecam przynieść tutaj postacie ogniste przede wszystkim, czyli na przykład Amber będzie dobra, Xiangling będzie dobra, tak naprawdę wszystko będzie dobre, bo według mnie jest to najprostszy boss, także walka się aktywuje. Ma on kilka różnych ataków, które bardzo łatwo tak na dobrą sprawę uniknąć. Po każdym ataku zamienia się w taki kryształ i właśnie ten kryształ musimy bić. Jest jeszcze jedna faza, to jest trzystopniowy atak. Tak, jak widać bardzo łatwo go uniknąć.
沸騰したよ。
I standardowo zamienia się w kryształ. My ten kryształ bijemy. Proszę bardzo. Nie wiem, czy nie powinienem trochę zwolnić w sumie, żeby pokazać wszystkie ataki, czyli to jest tak jakby wiertło. Po zrobieniu tego ataku strzela w nas, no nazwijmy to energią, co jest bardzo łatwe znowuż do uniknięcia. Polecam też nie używać Q Xiangling, tylko zachować to na ostatnią fazę. To jest taki atak, w którym dosłownie te kwadraciki obracają się i strzelają w nas energią. My nie musimy tego unikać, możemy sobie spokojnie wejść do środka, nic nam się nie stanie. Jeszcze chciałbym, żeby zrobił jeden atak, o ile będzie chciał mi go tutaj pokazać. To jest taki atak pięścią, który no tak naprawdę bardzo łatwo uniknąć. No pokaż nam ten atak. No nie, nie chodzi o wiertło, przez to, że próbuję unikać, to jeszcze tutaj zginę. Także może zmienimy postać. Oczywiście walkę już mógłbym dawno kończyć, ale zależy mi na pokazaniu jeszcze jednego ataku. Mianowicie tego, czyli wypuszcz-, wypuszcza w nas takie jakby, no najłatwiej powiedzieć, klocki, które też bardzo łatwo unikać.
Tak jak widać zresztą. No i kwadracik. Rzucamy miśka. Kończymy. Ostatnia faza to po prostu rozdziela się na trzy małe kryształy, które musimy jak najszybciej unicestwić, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, boss się uleczy. Im więcej kryształów zostanie, tym więcej po prostu się uleczy. Same kryształy możemy atakować tylko i wyłącznie za pomocą zdolności. No i właśnie to było, to był ten moment, w którym potrzebowaliśmy ulty, czyli tego skilla Q, chociażby z Yanling, żeby to szybko i łatwo zrobić, prawda? Czyli generalnie jest to według mnie najprostszy boss ze wszystkich dostępnych. No mogę się mylić, po prostu ja mam z tym najmniejsze problemy. Trochę życia straciłem, ale to dlatego, że chciałem pokazać wszystkie ataki oczywiście. W komentarzach możecie również pisać, jakiego bossa chcielibyście zobaczyć następnego. Ja poczekam z nagraniem następnego, bo może macie jakieś priorytety. Może chcecie zobaczyć ognistego, wodnego, może smoka, Storm Terrora, może wilka, może to z nim macie problem. Także jestem otwarty na sugestie, no i czekam na komentarze ewentualne, jeżeli nie, no to po prostu będę robił w swojej kolejności. Także ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że w czymkolwiek Wam on pomoże. Życzę Wam miłego, przyjemnego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.